Dzień dobry, dzisiaj pokażę Wam drugą część prehistorycznych zwierząt, o których nie miałeś pojęcia. Miejsce dziesiąte. Archelon. Archelon jest to wielki żółw, przodek dzisiejszego żółwia skórzastego. Żył on w kredzie, żywił się mniejszymi od siebie rybami i miał prawie 5 metrów długości. Miejsce dziewiąte. Cameroceros. Cameroceros jest to długi łodzik, prawie 11-metrowy, żyjący w Ordowiku. Żywił się mniejszymi od siebie zwierzętami. Miejsce ósme. Fororak. Fororak jest to wielki ptak żyjący w Miocenie. Żywił się on mięsem. Podobnie jak inne ptaki drapieżne tamtych czasów, miał dwie nogi, bardzo długie, szybko biegał. Miał małe skrzydła, które praktycznie nie widać, oraz długą szyję, miał charakterystyczny pióropusz i bardzo duży dziób. Miejsce siódme. Dorudon. Dorudon jest to podobny do bazylozaura prehistoryczny prawaleń. Był on o wiele mniejszy od bazylozaura, a często nawet był mylony z małym bazylozaurem. Żywił się on mniejszymi od siebie rybami. Miejsce szóste. Orzeł Hasta. Orzeł Hasta jest to żyjący w Nowej Zelandii w Plejstocenie wielki orzeł, przodek dzisiejszej harpii wielkiej. Żywił się on m.in. wspomnianymi już przeze mnie ptakami moa. Miejsce piąte. Platecarpus. Platecarpus albo platekarp jest to żyjący w wodach morskich gad z rodziny mozazaurów. Żywił się on mniejszymi od siebie rybami. Miejsce czwarte. Leedsichthys. Leedsichthys jest to wielka ryba kostno-szkieletowa żyjąca w Jurze w Keloweju, wtedy kiedy żył Liopleurodon. Między innymi właśnie Liopleurodon polowała na tę rybę. Żywiła się ona mniejszymi od siebie rybami i miała prawie 20 metrów długości. Miejsce trzecie. Geozaur. Geozaur jest to prehistoryczny przodek dzisiejszych krokodyli. Miał on długą czaszkę, podobnie jak inne krokodyle żyjące w tamtych czasach. Miał płetwę na końcu ogona oraz miał długie nogi, które zapewniały mu lepsze pływanie. Miał również opływowy kształt ciała.
Miejsce drugie Himalayacetus. Himalayacetus jest to najstarszy odnaleziony prawaleń, który miał cztery nogi, żył w wodzie oraz na lądzie. Nazywany jest waleniem z Himalajów. Najstarszym zaraz po Himalayacetusie waleniem jest Pakicetus, który również chodził po lądzie. Miał futro. Miejsce pierwsze Halizaur. Halizaur jest to żyjący w kredzie dinozaur z rodziny mozazaurów. Miał długą szczękę, opływowy kształt ciała oraz również płetwę na ogonie. Podobnie jak inne mozazaury miał płetwy i żywił się mniejszymi od siebie zwierzętami, np. rybami. Jeżeli się podobało, proszę o subskrybowanie mojego kanału i lajkowanie. Do widzenia.